A dzisiaj idziemy odwiedzić, kochani, lokalny market w Stone Town. Jak widzicie, jest tutaj bardzo busy, po prostu wszystko można kupić. Ubrania, buty, przyprawy, kawę, owoce, jedzenie na wynos, wszystko. Ja osobiście będę celowała w kawę i w przyprawy właśnie, dlatego że takie rzeczy ewentualnie zabieram. Oprócz tego chcę Wam pokazać dzisiaj trochę sztuki, którą tutaj sprzedają na ulicach, dlatego że wszyscy na Zanzibarze malują obrazy. Podobnie było w Kenii, po prostu obraz można kupić na każdym kroku. Nawet myślę, że może jakieś zakupię. W każdym razie jest busy. Bardzo, bardzo. Dzień dobry, kochani, Kamila Zawłocka, Zadzieram kiecę i lecę. Zanzibar dzisiaj, a konkretnie Stone Town, czyli stolica Zanzibaru. Miasto, które zostało wpisane na światową listę UNESCO. Piękne, stare miasto, bardzo fajne targowiska, bardzo sympatyczni ludzie, bardzo dużo sztuki na ulicach i generalnie klimat super ekstra, dlatego zabieram Was dzisiaj ze sobą, lecimy. Stone Town pokazywałam Wam już wcześniej, ale dzisiaj wracamy, bo mam lekki niedosyt i chcę pokazać Wam trochę bardziej lokalny obraz tego miasta. Good morning. Na początek zajrzyjmy do moich znajomych artystów. Patrzcie, co panowie tutaj wyczyniają. I have YouTube vlog. Do you mind to be on YouTube?
Yeah, it's okay, no problem.
You have YouTube account? Oh, sorry.
That's okay. This is my new friend, Katie. We made this beautiful painting together.
Yeah.
And now again I'm doing business in the same shop. We bought here like 5 paintings. Those are really good artists here.
Oh, thank you.
But I am a good businessman.
Yeah, sure, for sure. He's a good artist too. He painted also this.
Thank you.
Yeah, yeah, very pretty.
It's pretty, eh?
Very good.
Powiem Wam, że na Zanzibarze to jest w ogóle kosmos, żeby się targować o cokolwiek, a po prostu painting it's everywhere here. Everybody paint.
Słuchajcie, Stone Town okazało się największym zaskoczeniem dla mnie, jeżeli chodzi o Zanzibar. Najbardziej pozytywnym zaskoczeniem, co jest bardzo dziwne, dlatego że ja jestem człowiekiem, który uwielbia wyspy, wyspiarski klimat, hi! Wyspiarski klimat, plaże i tak dalej. Natomiast tutaj, mimo że Zanzibar jest takim typowym miejscem dla plażowiczów takich jak ja, to najbardziej podobało mi się właśnie tutaj, w Stone Town. Dlaczego? Dlatego, że klimat jest wyjątkowy, niesamowity, bardzo przyjaźni ludzie, piękna architektura, trochę te motocykle przeszkadzają, ale mnóstwo wszędzie historii i sztuki i w ogóle jest zachwycająco. Wielu z Was mnie pyta o to, czy jest bezpiecznie w nocy. No więc informuję Was, że tak, to znaczy ja się czułam bezpiecznie. Wszędzie wokół są kamery. Wszędzie dba się o to, żeby turyści czuli się bezpiecznie, muzungu, czyli biali ludzie, bo ponoć jeszcze niedawno było tutaj dużo więcej takich mini przestępstw, dużo więcej jakichś drobnych kradzieży, natomiast teraz wszędzie na tych wąskich uliczkach w nocy są światła, a przy tym nocny klimat jest niesamowity i zupełnie inaczej jest tutaj w nocy niż w dzień. Jest bardzo dużo ludzi na ulicach, dlatego że w ciągu dnia jest gorąco, a wieczorem robi się trochę chłodniej, więc wszyscy wychodzą po to, żeby coś zjeść, napić się i tak dalej. Pokażę Wam też Stone Town nocą, dlatego że uważam, że to jest coś, co trzeba zobaczyć i warto zobaczyć. A wiem, że wielu z Was trafia tutaj tylko na takie jednodniowe wycieczki i wtedy po prostu po zachodzie słońca nie widzicie tego klimatu, więc pozwólcie, że ja się tym właśnie z Wami również podzielę. Pan sprzedaje marihuanę. Bardzo często tutaj się też to zdarza. I sprzedają wszystko. Generalnie sprzedają wszystko. Jest to dość uciążliwe, ale po pewnym czasie, tak jak ja tutaj spędziłam kilka dni, już znają twarze poszczególnych muzungu, czyli właśnie białych ludzi i już nie są tacy bardzo natarczywi i nie namawiają na każdą pierdołę. Mambo! Poa! <laughs> I dzieciaki są też przecudowne i przesympatyczne i bardzo chętnie nawiązują z nami kontakt. <laughs> Jeszcze za mną krzyczą, słuchajcie. <laughs> Cała ekipa dzieciaków, słuchajcie. Woo! No i powiedzcie, czy to miasto nie jest wspaniałe i mega sympatyczne. No ja po prostu mam ubaw popachy całymi dniami. Dorośli też są bardzo, bardzo mili i sympatyczni. Jak się mam tutaj nie czuć bezpiecznie, no.
Kochani, jeszcze mała informacja dla Was, a mianowicie obraz, który pokazałam Wam przed chwilą w filmie, będzie na sprzedaż. Dlatego, że moja podróż, którą odbywam aktualnie po Ameryce Centralnej, trochę jest nieprzewidywalna i koszty mi się bardzo mocno powiększają z dnia na dzień, mimo że śpię w hostelu i tak dalej. Więc chciałabym Wam zaproponować, jeżeli ktoś chciałby ten obraz zakupić, zrobimy sobie małą aukcję. Niebawem podam Wam szczegóły na Facebooku i Instagramie. I jeżeli ktoś z Was chciałby mieć obraz z Zanzibaru, naprawdę jest bardzo piękny. Opiszę Wam dokładnie, jaką metodą jest malowany, jakie ma rozmiary i tak dalej. I może u któregoś z Was zawiśnie taki obraz na ścianie, a przy okazji będzie to dla mnie ogromne wsparcie finansowe, nawet jeżeli to będą małe kwoty. Zaczniemy tę aukcję od 200 zł, dlatego że ten obraz jest warty dokładnie dwa razy tyle, jakby cena, która jest wyjściowa, więc mam nadzieję, że przynajmniej do tych 400 dobijecie. Wiem, że dostanę teraz masę hejtu od Was, tak samo jak zawsze, kiedy proszę o pieniądze, kiedy wspominam o Patronite i tak dalej. Natomiast ja nikogo nie zmuszam. Jest to propozycja mocno otwarta. Jeżeli ktoś z Was chciałby mieć na ścianie obraz, do którego ja przyłożyłam swoją malutką część też, dlatego że ja oczywiście malować nadmiernie nie potrafię, ale Kedi faktycznie próbował mnie tego nauczyć, więc obraz będzie na sprzedaż, niebawem szczegóły na Insta i Facebook. A teraz czas na Stone Town nocą. Chcę Wam pokazać, jak świetna atmosfera panuje wieczorami w stolicy Zanzibaru. Można pospacerować, najeść się, ale przede wszystkim poczuć ten naprawdę wyjątkowy klimat.
I jeszcze jedno bardzo ważne miejsce w Stone Town, szczególnie wieczorami. Lokalny market z jedzeniem. Miejsce pełne intensywnych zapachów i smaków, pełne krzyku i roześmianych ludzi, zarówno mieszkańców, jak i turystów. Bardzo fajna atmosfera.
Hakuna Matata. You ready?
Yeah.
Yes, you're welcome night market. It's me, Mr. Polite. This is the paradise of seafood. We have a meat, we have some vegetarian. So the first one, so from here until here, only the meat. This will have some guinea fowl.
Okay.
You know guinea fowl?
No.
Like I said, the chicken, the small chicken. You put lemon masala.
Yeah.
Okay? This will have some duck. Duck, quack, quack, duck tandoori masala. This will have some chicken plain, tandoori chicken, plain chicken.
Okay.
Yeah, normal chicken. This will have some goat meat.
Okay.
Meh, goat. This will have some gizzard, we have some beef, we have some liver cow. So from here until here, we have some different kind of fish. This will have some tuna fish, blue marlin. This will have some barracuda. Okay, this will have some mussels, mussels, clams. This will have some scallop, shellfish in the shell. This will have some crab meat.
Okay.
Crab, can you break it then you make out? This will have some lobster meat. You put ready tandoori masala. This will have some octopus and calamari. We have some shrimps. We have some tiger prawns.
Joder.
This will have some octopus, calamari squid, sweet banana. This will have some green banana. This will have some breadfruit.
I have tuna, red snapper, barracuda. Yeah. We have a blue marlin. We have a masala chicken liver. We have duck. We have beef. <laughs> We have lemon chickens, calamari, octopus, and we have baby shark here. And also we have breadfruit, we have banana plantain, we have coconut bread, garlic, sesame, and sambusa vegetable.
Hakuna matata. Jambo kidogo kidogo, pole pole. This is the best one.
The
Hakuna matata.
I lecimy dalej. W drodze do hotelu zaglądamy na skwer w centrum miasta, gdzie mieszkańcy oglądają wieczorami mecze i popijają wspólnie herbatę. Nas też oczywiście poczęstowali.
A teraz hotel. Chcę Wam go pokazać, bo po długiej podróży po Afryce to była naprawdę świetna opcja, żeby odpocząć. Udało nam się trafić na promocję i płaciliśmy niecałe $30 za noc ze śniadaniem. Wielki bufet pełen pysznych, lokalnych potraw. Chyba najlepsze hotelowe śniadanie, jakie do tej pory jadłam. Oprócz tego bardzo miła obsługa i bardzo przyjemne pokoje z łazienką i mini kuchnią. Także polecajka. Chociaż w wysokim sezonie to nie jest najtańsza opcja, ale gdyby ktoś z Was był równie szalony jak ja i wybierał się na Zanzibar w porze deszczowej, to polecam. No i co? Wracamy na drewnianą łódkę. Została nam jeszcze jedna miejscówka do odwiedzenia, więc zadzieram kiecę i lecimy. Znowu wylądowaliśmy na łódce dzisiaj, kochani moi. Płyniemy sobie na Bawe Island. Bawe? Bawe chyba. Tam jest już island, strasznie wieje. Tam jest już island. Ogólnie dzisiaj jest takie morze spokojne, znaczy ocean i generalnie miało być super ekstra spokojnie, ale powiem wam, że buja tak tą malutką drewnianą łódeczką, a jest taka na hardkorze dosyć, już taka łajba. I buja tak, że ja się trochę boję, no ale płyniemy. To jest wyspa, gdzie ludzie pływają po to, żeby snorklować i uprawiać diving, nurkowanie, więc to też będziemy czynić. Będziemy robić free diving. Niestety moja kamera pod wodę nie przeżyła afrykańskiej przygody i już niestety z pod wody Wam niczego nie pokażę, ale chciałabym zobaczyć, czy taka wycieczka jest też warta. Prison Island było super, chociaż było deszczowo, a dzisiaj zobaczymy tę sąsiednią wysepkę i jeżeli tam dopłyniemy, bo po prostu tak strasznie buja.
Miejscówka fajna, ale Prison Island zdecydowanie wygrywa. Co nie zmienia faktu, że na mały snorkeling super opcja. Jeśli będziecie mieli sporo czasu w Stone Town, to warto się tam wybrać. A my? A my teraz lecimy na zachód słońca.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to teraz jest najwyższy czas. Dziękuję, pozdrawiam, Kamila Zawłocka, Zadzieram kiecę i lecę. Pa! Nie uciekajcie jeszcze, chcę Wam pokazać nasz ostatni wieczór na Zanzibarze. Trafiliśmy na zakończenie Ramadanu. Wielka impreza w Stone Town. Wszyscy świętują, jedzą, piją i tańczą, a odważni skaczą do wody. Skakałabym pewnie razem z nimi, gdyby nie taksówka, która już czekała, aby zabrać nas na lotnisko. Dziękuję Wam, kochani, za kolejną wspólną podróż i zapraszam po więcej już niebawem filmy z Salwadoru i Kostaryki. Pozdrawiam ciepło, Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę.